Yo, hej, witajcie, ja jestem Igor i witam was w kolejnym odcinku z gry Jurassic World The Game. I muszę się powoli pilnować z dniami, bo planowałem zrobić właśnie taki, jak tutaj u mnie widzicie, no siedmiodniowy, jakby to nazwać, no maraton. Siedmiodniowy maraton z okazji wbicia, wbicia, no z trzech lat, trzech lat ten, trzech lat na, na ety. Chciałem właśnie zrobić taki maraton, no więc robię. A symbol. Łocie dziad, dobra. M- mój sposób ogólnie to jest taki. <laughs> Idźcie. Nie wracajcie zbyt szybko. Ogólnie dzisiaj była, dzisiaj był tak, taka paczka. Ja myślałem, ciekawiłem się, co ja mam niby z tym zrobić. I tylko w nią kliknąłem i ona się od razu otworzyła, więc nie mogę wam ją pokazać. Z niej mi wypadło stuwa baksów, wypadła. No tu oczywiście mam T-Rex Gen drugi, czyli pierwszy dinozaur, który się pojawi u mnie po drugiej stronie parku. Tylko od niego odbierałem ogólnie tą, ten hajs. Dobra, cyk, cyk. Od wszystkich mamy hajsik odebrany. Wiecie, bo hajs musi się zgadzać, no nie? Uuu, dwadzieścia baksików tak od razu. piętnaście punktów J W przyjmę. Jurassic World. E, tu, uuu. Ogólnie te dolne odbieram, wiecie, z przebiegiem po prostu odcinków. Na moim drugim kanale prawdopodobnie będę otwierał cały dolny karnet, a na moim głównym kanale będę otwierał cały górny, ale oczywiście dotąd, do klasyka. A nie dotąd, weźcie. Tu wydało sto pięćdziesiąt złotych na to. Okej. No więc co? Możemy bez większego gadania chyba przechodzić. Co ja dzisiaj chciałem robić z tych challenge'y? O kurde. Jurassic World, Food i Ankylosaurus? Po coś nie. Możemy to zagrać na tak rozgrzeweczkę. No, ale najpierw musimy coś zrobić, no bez jaj. Cyk. T-Rex genu drugiego. I gdzie ty w ogóle chcesz być, kolego? Ty będziesz tutaj. Pyk. Dobra. Evolution. Jak ty wyglądasz na... A tak jak T-Rex, tylko taki inny trochę. Dobra. I pytanie, czy, to, czy siebie będzie się opłacać używać? Otóż nie. Jak na razie, może kiedyś jeszcze zdobędę drugiego, co? A, Vipunlo, o, weźcie. <laughs> Dobra, czekajcie, bo... Diplo Czaczor. Ile mi brakuje do zmienienia Diplo Czaczora w kogoś innego? Fuse. Mało D N A. Dobra. Lecim, lecim. Dobra. Rozgrzeweczka.
Ty. A, okej. <laughs> Okay. Po prostu lubię to. Lubię te nasze kochane rozgrzeweczki. Wiecie, czemu lubię rozgrzeweczki, co nie? Bo to jest taka gra ni skąd, ni z owąd ci zaraz przy... Ale mi dużo zadałeś! O, ziomek! Chyba było silniejsze niż ja. Małpa! Goryl! Małpa! Jak trafi się legenda, to to będzie jedna z najprostszych legend, które trafiłem w życiu. W ogóle często takie trafiam z tych, tych akurat eventów. Nie wiem czemu. Okej, dawać. Albo paka, albo paka. Legenda nowa. Poszło z dymem. Zrobię to. Z wami nawet. Bo nie dość, że to jest legendarny, to jeszcze wiadomo, że za to będę mógł zrobić y, ultra hybrydę. Dobra, i co? O, shoot. No właśnie. Mhm. To mi już wyszło na szczęście. Runda trzecia i what? To na rundzie trzeciej. Okej, cyk. Sprawdzam, ile to się już nagrywa. Cyk, cyk, cyk. Kiedyś nie umiałem tego robić. Cyk. Dobrze. I co teraz? Cyk, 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 cyk. Jest. Ile nagród? Ej, tak pięć D N A to spoko. A tu climb. Baby. <laughs> Okej, w ogóle tu doszło do tylu, więc no, musimy już to skolektować. Ale i tak siedemdziesiąt pięć, no niestety paczuszki się nie udało dobić. Szkoda. Ale okej, na razie tak mamy. Więc przejdźmy do tych głównych bitw. Yy, zaczniemy może tak wstępnie od żarcia, bo tu pójdą moje tak naprawdę naj... Po prostu no, najmniej cenne dinusie. Nie dość, że tu się jeszcze dodatkowo walczy za darmo. Wiecie, nic nie tracisz, a możesz zyskać kupę żarcia. To czemu by niby w takie coś nie pójść? Znaczy wiecie, na razie moje żarcie tak waha się pomiędzy milionem. No. Więc raczej ciężko nie jest. Nie wiem, jak teraz gram dzisiaj. Jak walnie za trzy, to ci tak solidnie... Dobra. Teraz już możesz walić za ile chcesz.
Za sześć? Nie, wal za pięć, co ty, po co? Po co się tylko na... Ale w sumie, co mi tak wesoło. Ale teraz będę musiał roślinną. <gasps> Jeden H P! Walczyć z mięsnym, który może mi, który będzie mnie mógł prawdopodobnie czasem z one shot. Nie, dobra. Tu shotować by musiał mnie. Dwa za cztery. Dobra, mamy to. Pierwsza bitwa. Pierwsza bitka tutaj ugrana. Tak naprawdę bez większych problemów. Tylko chwilę trzeba było się namyśleć. No i ta pierwsza bitw-, bitka już poszła. Czyli taki dłuższy odcinek, ale czekajcie. Ja coś sprawdzę jeszcze, okej? Bo ja nie wiem, czy ja mam tyle miejsca. Saint Owen. Dobra, teraz już jak trochę filmików pousuwałem, to jestem pewien, starych oczywiście, że jestem pewien, że już mogę, ale oczywiście gra się ścina niemiłosiernie. Weź się odtnij! Spokojnie już? Już jest spokojnie jak na wojnie. Tu pierdzielnie, tam pierdzielnie i znowu jest spokojnie. Cyk. <laughs> Takim mózgiem gram, Jezu! No naprawdę teraz mi się gra ścina niemiłosiernie. Jezu, ale że te... Że te tutaj dinusie są na czterdziestych levelach. Kto to słyszał, żeby to mi taki tru-, poziom trudności dawać? Ile ja ci zadam? Pff. Hadzia! Ja naprawdę mogę zrobić wszystko i tak wygram. Dwa. No wal. Nie walną. Trzy. Pff. Zdech. No dobra, czterdzieści siedem. No i co, co zamierzasz sobie z tym faktem, że masz pięć zrobić? Walniesz za pięć i co, przegrasz? No chyba w innym świecie żyje. No chyba naprawdę w innym świecie żyje. <laughs> On chyba naprawdę w innym świecie żyje, ten bot. Po prostu. Brak kontaktu z rzeczywistością. Przecież tak bym sprawdzał czasem to. Baby. It's kinda case. Okej. Można tak pójść. Tak naprawdę ten pierwszy może pójść jako zachowywacz, a drugi może pójść jako ataker. Tak, żeby było sprawiedliwie. O, ten będzie miał więcej. O jeden. I co za łeb! Ja miałbym tego nie wykorzystać. Żeby mu zbić tak mocno H P. Wiem, że go i tak nie zabiję, ale zbić mu tak mocno H P miałbym nie wykorzystać. Ja to wygram jednym. Na I Q tego bossa to da się to tak bez problemu wygrać jednym. Że niepotrzebnie tego silniejszego brałem, bo sobie to wszystko wygram tym jednym. Chyba że chłop się skapnie, że nie dałem te- Ech. Brak mi słów po prostu. Brak mi czasem słów na inteligencję botów w tej grze. W Hello Neighbor był bot, który... No coś robił. A ten nawet ruszyć swojego brudnego dupska nie planuje. No, mówiłem, że moje jedzenie tak krąży około miliona. Mm, kolejne! Co jest? D N A tym razem. Wiecie, w sumie w czasie oglądania tych materiałków to można zobaczyć u mnie dolny karnet. Ale prawdopodobnie na moim drugim koncie będę nagrywał. No teraz może pójść te Jurassic. Dobra, nie wiem. Jurassic World najpierw. Mhm. Tak mi się wydaje, że pójdziemy. Możesz być ty. Tego T-Rexa bym chciał wypróbować. Tego genu drugiego. Bo pierwszy i tak jest od niego słabszy, a tu mógłby pójść taki skrom, taka skromna blue. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No. Nie wiem, czy wygram, ale możliwe. Naukowcy tego jeszcze nie stwierdzili, ale... Ale, ale... Pff. No to masz ko, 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 kolego po... Po T-Rexie. No niestety. Trzeba było myśleć. Dwoma mi i tak nie zabije. Jak on pierdzielnie dwoma... Mam coś jeszcze komentować? Może teraz jeszcze trzy wywalisz, co? Dobra, chociaż raz pomyślał. Jezus Maria. Że to, to z takim deklem grać. No wiem, że tylko za dwa ci pierdzielne, ale Blue cię i tak wykończy. No trzy musisz dać. Dwa? Jezu, jaka ta gra ma chorą matematykę. No dobra. Okej. Ta, ta walka była prostsza niż mi się wydawało. Może ja jednak jeszcze zagram o tego ankylozaura? Nie wiem. Nie wiem, choć się domyślam. Muszę cię niestety, kolego, odkupić. sześćdziesiąty dziewiąty? Łoj. Dobra. Widzę, że trochę kolegom się chyba numerki w głowie popier. Ile? I tak słabszy jesteś. Kolego, co się stało?
Pakać będziesz? Nie patrz! Nie pakaj. Kolego. Ja bym cię prosił, żebyś nie pakał. Ja ci bym cię prosił, żebyś nie pakał. Ja niepotrzebnie tego Prodesuchutora brałem. I to tak real. I to tak real niepotrzebnie. O dobra, może trochę potrzebnie. Ale... Ale ten Velociraptor na sześćdziesiątym dziewiątym levelu to... No odlot po prostu. Carnoraptor na dwudziestym od niego lepszy. Ja pozostawię to bez komentarza, kolego, okej? Jakie ty mi tutaj farmazony odwalasz? No dwa za cztery, dobra. I tak ci finishera zrobię. Cyk. Wyłożył się chłop. Niestety, ale nie mogę się zająć twoją, twoim dupskiem. Więc zabierz je stąd. Dobra. Idziemy teraz tutaj. Dobra. Dobra. Co ja tam w ogóle będę narzekać? Po prostu. Muszę go zmarnować później raczej i tak. Teraz po, po, wali, walnie dwoma, bo pomyśli, że zachowała tak. To jest real po prostu, to jest zwykły bot. To jest zwykły bot, czyli postać, która nawet nie umie dowodzić tak silnymi dinusiami. Jak ty. Chociaż mój Indominus by cię poskładał w dwie sekundy. <laughs> Ale musiałem wziąć jego, no jakby inaczej. No wal za trzy. Kto, ktoś coś mówił? Czy ktoś coś mówił, że to jest ciężkie? Chyba nie. Bo walki z jakimiś super silnymi dinozaurami są chyba... Są chyba w moich rękach. Aha, same jedzenie i D N A wygryłem. Kiedy mogłem wygrać baksy. Takie dobre dinozaury zmarnowałem. Wygrałbym to nawet najgorszym gównem. Tak szczerze, no nie postarali się. <gasps> Trzy tego! To na kolejny...
A ile to się trzeba? cztery K, dobra, to, to już inaczej. Okej. Okay. No to spróbujmy może. A, bo tu sami la- dobra, nie. Są sami latający. No, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tu zauważyłem, że będzie T-Rex. Um. Tu są oferty. Ta już zapier... A to co jest? To jest Indoraptor. Pff, ile? Indoraptor level... Gen level drugi? To są same Indoraptor gen drugi. Co to jest? Za paczka. Pff, a to? To już nie tak dobrze. To już nie aż tak dobrze, ale i tak zarąbiście. Co jest? No to dużo kosztuje, a wy? Ta już kupuję. Aha, w snach. Tu też fajnie było za dwa, dwanaście ka. A tu Oceania? To no na pewno. O, dwa tysiące dwadzieścia. To widzicie? Scorpius Rex. Ja bym mógł to kupić. Że pewnie tam jakieś gówno jest na samym końcu. Nie wiem, nawet z takiego czegoś bym był zadowolony. Z tego, co jest po środku. Jakby mi się trafił Scorpius, o kurde. By ludzi nie było. Ludzi by po prostu nie było. A tu? To na pewno. E, dobra, bo ja tak sprawdzałem sklep, wiem, że i tak tu nic nie kupię. Ale czasem warto sprawdzić sobie. No co, ja życzę wam miłego oglądania. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i narka.